Dzień dobry, dzień dobry. Niestety to jeszcze nie meta. Przygoda, przygoda na lubuskiej przygodzie. Zaczynam ten odcinek od złej wiadomości. Niestety zrezygnowałam z 500 z powodu choroby, no i trochę pogody. 250, sobota. Sporo ludzi na starcie.
Grupa od godziny 7:40 zgłoszona już do bramki startowej.
500 jedzie. 500 w deszczu wczoraj. Totalny szacun dla tych osób.
Zawodnicy, którzy mają numery od 279 do 288.
Na co? Ja zapraszam Was na 250 km lubuskiej przygody.
O, kolega już nam ucieka tutaj.
Za chwilę startuję, idę po tracker.
A, jeszcze wrócił, dobra.
Standardowe działania przedstartowe.
Okej.
Ubrana na deszcz, ubrana na zimno, ponieważ temperatura z ostatnich 20 kilku stopni spadła na kilkanaście.
Chodźcie, moi drodzy, bliżej tutaj do nas. Nie krępujcie się.
Dzisiaj około 11-13 stopni.
Tutaj nic się złego nie dzieje. Także śmiało można jak najbardziej bliżej.
Ostatni maraton, ostatni ultramaraton w tym sezonie dla mnie.
No bo pamiętajcie, jak tam będziecie stać, to macie 2 metry dłużej.
No chyba, że jeszcze będzie wataha.
Od razu. O to chodzi. A, dobra, dobra.
Zapraszam, zapraszam na fajne kilometry, mam nadzieję.
Rozumiem, że chcecie trochę dłuższy dystans.
Mokre, ale fajne.
Okej.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Mamy organizatorkę. Co to dzisiaj tutaj będzie na naszej trasie?
No dzisiaj mam nadzieję, że już pogoda. <laughs>
<laughs> Słoneczko wyszło, no kurczę.
Tak, przywiozłaś słońce, bo faktycznie wczoraj ciężko, nie, to pogrom.
Cieszę się strasznie z tego, bo wczoraj... Ale startowali też już w deszczu.
Wiesz co, takie starty w miarę jeszcze było fajnie, gdzieś koło 11 się zrobiło źle i potem już było coraz gorzej. <laughs>
No mi Bartek Żukowski pisał z pit stopu, mówi, czekam, aż przestanie padać, bo gdzieś drzewa lecą, łamią się, nie?
Tak. Nie, to w ogóle jeszcze wiatr się teraz zerwał, no jakby dobrze, bo nam to wszystko fajnie
10 sekund pozostało nam do startu. No to panowie, gotowa pełna.
Przygoda!
Wszystkie zdjęcie udało się, uwaga, uwaga.
przewieje, no ale...
Szybkie zdjęcie i ja już odliczam.
Jak przygoda, to przygoda. Trzeba trzymać kciuki za tych, którzy jadą, za tych, którzy wczoraj zmoknęli, za nas.
5, 4, 3, 2, 1 i można jechać.
I co?
I sobie rozjedźcie nam Moniki.
Jedziemy zaraz. Jak to dobrze, że nie pada. A zaczynamy z Łagowa i wczoraj jak przyjechałam tutaj, to to miasteczko zrobiło na mnie duże wrażenie, wywarło na mnie duże wrażenie. <laughs> Przepięknie tu jest ten zamek. Przejeżdża się przez mury, przez takie bramy. No genialnie to wygląda. No słyszałam, że trasa w ogóle fajna. Już tutaj mam przecieki. O, zobaczcie na to.
Próbuję po prostu podjechać pod chatę.
Słyszałam, że trasa jest petarda, więc mam nadzieję, że mimo choroby będzie dobrze.
No, pierwsze 50 minut. Całkiem fajna traska. Trochę błotka. Moje łyse oponki to mogłyby mieć trochę więcej bieżnika. No, ale na razie jest pięknie. Katar jest. Nos zatkany. Śpik. Ale generalnie samopoczucie bardzo fajne. Akurat podjazd. A miało nie być podjazdu. No i co, pierwsze 55 minut i 50. Skakuje żelek. Pisałam o tym na Instagramie, że takie wyścigi do kilkunastu godzin jadę zazwyczaj tylko na żelach. Plus jakieś rzeczy, które będą na pit stopie. Więc regularnie co 40 minut, co 50 coś tam sobie zjadam. No i zazwyczaj to są właśnie żele marki Sponsor, która mnie wspiera, którą uwielbiam. Naprawdę mega, mega produkty. Dobra, nie sapię już. Jadę, jem i dalej. Lubuskie bruki. Podobno bardzo popularne. Ja pierwszy raz widzę i doświadczam.
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry, mamy tutaj zawodnika, który jeszcze ile lat temu ważył 100.
Prawie 30, no 120 chyba 6 albo 7.
A tutaj, proszę bardzo, jedzie wycieniowany. Nie ma wymówek.
Nie ma.
Nie ma.
Ból to się ma.
Ból to ściema. Dokładnie.
Jeśli ja daję z moją niepełnosprawnością, to inni też dadzą.
Ale to musisz powiedzieć widzom, co tobie.
Ja jestem osobą niepełnosprawną. Mam paraliż lewostronny całego ciała. Nogi, już, nogi, ręki. Potocznie to jest porażenie mózgowe dziecięce.
O!
No.
Trochę spaceru nie zaszkodzi.
Dobrze.
Podsumowując, nie ma wymówek. Trzeba jeździć. Za chwilę bufet, ale podsumowanie 1/4 trasy. No, jest naprawdę przepięknie. Cudne rejony, przepiękne. Chyba się cieszę, że pojechałam te 250, średni dystans, bo no można się cieszyć tą aurą, widokami. Nie trzeba walczyć z tym deszczem. Jest trochę błota. Oczywiście nie wyciągam kamery na tych trudniejszych odcinkach, ponieważ no nie jestem w stanie jechać wtedy z jedną ręką. Jest trochę takich fragmentów, gdzie trzeba troszkę, szczególnie jak się ma takie łyse opony jak ja, skupić się. Ale generalnie no patrzcie na to. Lasy, pola, trochę pagórków. Co ciekawe, na 1/4 trasy mam teraz 60 km. No, zrobiliśmy już praktycznie połowę przewyższenia. Więc mam nadzieję, że ten środek będzie spokojniejszy, bo nawet nóżki trochę bolą. Ta moja nieregularność jazdy jednak Bardzo <clears throat> jest odczuwalna, że w tygodniu praktycznie w ogóle nie jeżdżę, bo nie mam na to czasu, tylko weekendy. Ale nie marudzę już. Zaraz pewnie pokażę wam bufet. Ajajaj, no i trochę wiatr, no jest trochę tego wiatru dzisiaj. Teraz akurat na szczęście z wiatrem, ale wcześniej trochę tych odcinków było pod wiatr, no ale nie ma co marudzić. Trzeba jechać i cieszyć się tą drogą.
To jest mamba.
Siema, siema. Jest i bufecik. Jakoś mi się wydawało, że to miało być za 5 kilometrów. Dzień dobry.
Ja tam czekał na ciebie na starcie wczoraj, a ty nie.
No a ty co?
A ja ty na to liczyłem.
Tak? Nie. Nie, choroba. Nie, nie. To nie był dobry pomysł. Dzisiaj był dobry. Co my tu mamy dobrego? Co tam w środku? Co tu mamy, co tu mamy? O, bananek. No i bufet zaliczony! Dwa bananki zjedzone, Red Bullem popite. Woda uzupełniona. I trzeba jechać dalej. 1/4 trasy, tak jak mówiłam. Myślałam, że jest na 67 kilometrze bufet. A tu się okazało 62. Nie narzekam. O Jezu. <laughs> Wiatr jest. <laughs> Chyba to słyszycie. <coughs> Wow! Fajne, fajne te lubuskie bruki. Fajnie, jak można je omijać. Ale generalnie ma to swój urok.
No i jest! Siemaneczko! Ja się zastanawiałam, mówię, czy ja cię dzisiaj spotkam? No i się udało!
Ja mówię do Henia, o nie, startuję na 250.
Nie mam szansy,
Pierwszy, no właśnie,
Cześć!
cześć, nie ma poznać.
mówię, czyli stanie na pudle.
Cześć! Co ty, co ty? Nie ma szans. Choroba, choroba nie wybiera. O ja cię, płatność tylko gotówką. Cash only. Dobra.
Masz?
Wyjątkowo wzięłam ze sobą cash only. Ale ostatnio to już często blikiem można też, nie? Dzień dobry. Co ja bym tu chciała? Co tu można u pani? Potrzeba 1,5-litrową wodę niegazowaną.
Żywca czy rodowitą?
Rodowita niech będzie. Coca-Colę, taką małą w puszce ma pani?
Tak, zimną pani chce.
Ale no właśnie nie, wolałabym ciepłą.
Dobra. Weźmiemy ciepłą.
Takich mniejszych nie ma, bo to duża. Nie ma.
Nie, tylko tak.
Dobra. Co ja bym tu pani chciała zjeść? Bananów pani pewnie już nie ma.
Słucham?
Bananów pani pewnie nie ma.
Nie, nie. Z owoców tylko mamy nektarynki, śliwki.
Nie wiem, zjem sobie Prince Polo. Brzuch pełny, okrąglutki. Ja tam, chłopaki, wodę zostawiłam, jakbyście chcieli. Czysta, ale jest. Brzuszek okrąglutki. Czy ja już mówiłam, że chyba niepotrzebnie się zatrzymałam? Przerzutka. No, chyba niepotrzebnie. Bo miałam jeszcze pół bukłaka wody z Izo. No, nie wiedziałam, co zjeść, więc zjadłam tylko Prince Polo. Dodałam jedną relację <laughs> na Instagrama. No i co? 118 km do mety 138. Jak to pięknie brzmi. Jak nie trzeba jechać 500. <laughs> Starość. Dobra. Kończę, bo tu samochody niebezpiecznie. Nie ma co stwarzać ryzyka. I jadę dalej. Następny przystanek to chyba już pit stop na 180 km. Za jakieś 3 godzinki? Jakieś 3 godzinki.
172 kilometr. Chyba mam trochę kryzys. Za 10 kilometrów pit stop. Ale jest taka walka już z wiatrem, że masakra. Jeszcze moja torba w ramie nie pomaga, bo mnie tak znosi na bok, jak dostaję bocznym wiatrem, że masakra. Ajajaj. Zmęczenie. Zjadłabym coś już teraz normalnego. A to jeszcze jakieś pół godziny na tym wietrze. Straszne. Oh. Chyba ktoś pcha tą kropkę, dmucha nie w tą stronę, co trzeba. Jupi, mamy to. Dobry.
50 czy 500?
Tak, 250.
No to już ile? 70, nie? Do końca.
Dokładnie tak.
O Boże,
Miałam jechać 500, ale pogoda jednak.
mocarze jesteście. No wczoraj tak padało, jak my jechali.
No.
Lało. Coś spadło.
Tak, tak, widzę, dziękuję.
Mocarze jesteście.
No. No szkoda, że ta pogoda tak nie poszła, ale...
No, a tydzień temu tak ładnie było.
I w przyszłym tygodniu też ma być ładnie, no.
Też ma być, no.
No ale co zrobić? Trzeba jechać. Dzień dobry. O.
Powiedz, że ratujesz życie.
Zrobiłem zdjęcie, gdzie zaparkowałem, gdzie gadaliśmy.
Na wynos naleśnika sobie Jezu.
A mogę troszeczkę zupy?
Jak powiesz troszeczkę, to ta pani i tak da dużo.
O, strasznie dziękuję.
Naleśniki też są cieplutkie.
Mam nadzieję, że...
Ale ty 500 jedziesz, tak? Czy
Nie, bo jutro mam za wcześnie pociąg.
Mhm.
Poza tym mi się zawsze wydaje więcej niż potem robię na trasie.
Mhm.
I nie potrafię się z tego jakoś tak...
Ale tak to kilometry, mówię, nie, jak mało.
Lepiej nie zerkać.
Ja ostatnie 10 odliczałam bardzo.
No właśnie na tym wale to się czas zatrzymał.
Na tym wale, nie?
Tam 2 kilometry po prostu stałeś w miejscu i tak.
Ja też tak
Wiatr bardzo zachęca do jazdy.
Trzeba to przetrwać po prostu <laughs> chyba i tyle.
No, pojedzona. Końcóweczka naleśnika. I co? 75. Jeszcze wczoraj ząb mi się ukruszył. I to także masakra. Ajajaj. Dobra, jadę, nie marudzę. Płyty i pod wiatr. Super. Średnia 13 na godzinę. <laughs> Do mety 57. I jeszcze pod górkę. Krosno Odrzańskie. O Jezu. Piękne płyty, naprawdę. Ostatnie 800 metrów. Mamy to, a ja mam 3% baterii. <laughs> Ajajaj. Auto.
Kto to? Dawaj, dawaj! Siemaneczko! To jest za szybko jedziesz.
Gdzie to trzeba jechać? Uuu. Zrobione!
No!
Dobre towarzystwo spotkałem, także się
Najważniejsze. Czekaj, zaraz, zaraz ci pogratuluję.
Dzięki. Proszę bardzo. Dziękuję. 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 Mogę? Tak. Boję się wejść w kadr.
Nie bój się.
Proszę bardzo.
Brawo!